Witajcie drodzy. Zobaczcie, dzisiejszy koszyczek. No tak trzy czwarte, ponad pół w każdym bądź razie. Nazbierałem. Większość maślaki drogowe. Były też inne grzyby. Jak chcecie zobaczyć, to zapraszam do całego filmu. Zimno, bardzo zimno. Dzisiaj słonecznie ma być jeszcze do poniedziałku. Także będę chodził do lasu, ale borowików się nie spodziewam. Nie spodziewam się ciepła. Sezon w tym roku praktycznie skończył się pierwszego października, kiedy przyszły te przymrozki. I nie wygląda to już obiecująco. Zima przyszła, w lesie mokro, wszystko jest beznadziejne. Ale dziękuję drodzy widzowie. Mój kanał, mikrokanał jak na niego mówię, sezonowy zresztą, uzyskał w tym roku dwa miliony wyświetleń. No nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Dla mnie jest to zasługa wasza, dlatego dziękuję za te dwa miliony wyświetleń. Wczoraj wskoczyło sześć tysięcy subskrybentów, dlatego mówię, że to mikrokanał do ilości, jakie tam obserwuję, jak mają po sto, dwieście tysięcy. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za lajkowanie, za komentarze, za cały ten sezon, żeście dali mi mnóstwo frajdy, satysfakcji. Moje filmy jakoś tam się oglądają. Nie jestem alfa i omega, nie jestem żadnym znawcą grzybowym, tylko chcę Wam dać trochę radości. Nie każdy może pójść do lasu, tak jak moja ciocia, która jest po amputacji nogi, kończyny. Także jej te grzyby głównie zawoziłem w prezencie. No i nie wiem, będę chodził jeszcze póki jest urlop. Będę chodził do lasu i będę jakieś tam relacje Wam zdawał, ale naprawdę uważam, że nie będzie już ciepło i nie będzie już normalnego grzybobrania. Także do zobaczenia. Serdecznie witam moich widzów. Sobota. Minęła chyba ósma godzina. Zaczynamy dzień osiemnastego. siedemnastego tak lało, że nie poszedłem. I zaczynamy dzień od czerwonego kozaka. Przy samej oczywiście brzozie. I taki fajny. Zobaczcie. A jaki korzonek gruby. Zaraz go ładnie okroję. Ślimaczka nie chcę. Kurtka na start. Mi tam dwa samochody koło mnie parkowały. Rozmawiałem z grzybiarzami ze Świdnicy aż. Miło. Miło, że ludzie jeszcze ufają, że w te zimno coś będzie. Dzisiaj pięć stopni było. No i zapowiada się słoneczko, także miłego oglądania. Mokro, strasznie zimno. Tutaj trzy dni temu zostawiłem borowika, giganta. I zobaczcie, jak Jak ulega degradacji. Także był za duży, więc takich grzybów ja nie zbieram. Po mnie raczej nikt tędy nie szedł, bo jak znam ludzi, to by go wzięli. Także szukamy dalej. Naprawdę jest zimno, mokro. Grzyby się pochowały, ale już sporą ilość maślaków nazbierałem. Później wam pokażę. Zobaczcie, słoneczko się podnosi, robi się troszkę cieplej. No i kozaki się tego zimna chyba najmniej boją. Tutaj taki umyty. Już go oczywiście biorę. Drugi taki fajny. Oczywiście zabieramy. Jeszcze tutaj zobaczę, czy coś nie występuje. Występuje. Drodzy, dziewiąta piętnaście, czyli godzina piętnaście minut w lesie. Pełno wszelakiego badziewia i barachła, którego nie bierzemy. Jest zimno. I biorę to, co las daje. <clears throat> Mamy tutaj boczniak ostrygowaty. Zaraz go ładnie tu oskalpuję, tak żeby cokolwiek nazbierać w lesie. No trzeba brać to, co las daje. Absolutnie nie opłaca się iść do lasu przez tą godzinę. Dwa kozaki, maślaków. No myślę, że, że no, nazbieram przynajmniej te pół kosza tych maślaków, tych różnych innych grzybów, ale nie ma co liczyć na jakiegoś borowika. No więc biorę boczniak ostrygowaty. Zobaczcie, ile, ile tutaj las wysypuje takimi połaciami dosłownie, gdzie się nie ruszymy, gdzie się nie ruszymy. Na całej przestrzeni lasu rosną takie zimnolubne, zimnolubne grzyby, wodolubne, tam gdzie nie spojrzę. Po prostu są, są tego setki tych grzybów. Aż w głąb młodnika i z drugiej strony i tutaj. Także wszystko jest, tylko nie to, co ja chcę. Kolejne, prawie przedostatnie miejsce, sama jałowizna. Jedynie oko cieszą takie widoki. Iście, nazwijmy to, jesienno-zimowe grzyby, bagniaki, wodniaki lubiące nadmiar wilgoci i chłód. No i tego tutaj po prostu, gdzie nie, się nie ruszę, tego po prostu jest mnóstwo. O, Takie grzybki. Widziałem, że na kanałach gdzieś tam tajwańskich zbierano takie. Idę taką, taką przecinką już e, szukać nowych miejsc. I tu na takim brzozowym pniaku takie chubki ładne się pokazały. Trzy sztuki, dwie większe i jedna tam malutka. Jak mniemam, są w pełni jadalne. Dobra, idziemy szukać dalej. Idąc wysokim lasem, taki kozaczek babka, a tutaj dosłownie, jak spojrzycie, to normalnie gąbka napita wodą, ale jest to chłodne wszystko, zimne. Weźmiemy tą babeczkę. Ładnie zaraz odkroję, wyłamała mi się. Nie ma maślaków w pełnym lesie, więc idę na drogi. Przynajmniej słoneczko wyszło. Pięknie świeci, ale ogólnie jest chłód. Postanowiłem już tylko chodzić drogami i zbierać to, co się na nich pokazuje. Zobaczcie. Takie właśnie prześliczne maślaki zwyczajne. No i jeszcze ta żółta odmiana. Także zależy jaka droga, raz żółta, raz brązowa. Idziemy dalej. Oby mi dróg nie brakło. Prosto w kolejnie mamy tutaj trzy sztuki. Tu jest czwarta. Tu jest piąta maślaczka oczywiście i tu jest szósta. No i co chwilę taka kępka się pokazuje. Może mi się uda te pół kosza nazbierać. O, i tu jeszcze jest jeden. Jak tak dalej będzie, to powinienem nazbierać te pół kosza tych maślaczków. Ale w głąb lasu nie ma nic, a droga, droga obfituje w kolejne egzemplarze, dosyć ładne. Tu ktoś chyba przewrócił. Dobra, szukamy dalej. No już tak dosyć sporo tych maślaków mam. I czasami niektórzy mówią, że to siniaczek podgrzybek. Ja na niego mówię maślak siniaczek. Nie zawsze sinieje, ale niekiedy się robi niebieski. O, taki zabieram. Tak lekko zszedłem z drogi i zobaczcie, siedziuń sosnowy, czyściutki taki. Zaraz go stąd wyłuskam, tylko trochę tu jest taka skarpa. Będę musiał być ostrożny, żeby tam nie polecieć na dół. Także bierzemy to. Mam, drodzy, prawie pół kosza maślaków.
Parę tam się innych trafiło. Nie ma opieniek. Nie widziałem jeszcze nigdzie w tym roku, przynajmniej w miejscach, w których chodziłem. Zapomnijcie już o borowikach. Jest tak zimno. Dla mnie ewidentnie sezon się zakończył. To co teraz, to same resztki i to praktycznie od początku października, wtedy kiedy ten sezon powinien na całego iść. No wiadomo, że w Polsce tam gdzieś pełne kosze będą jeszcze wyciągać, ale tutaj w dolnośląskich lasach yy, niestety te zimno, które się zrobiło, no dzisiaj szczęście, że nie pada. No ostatnio mówię, od pierwszego października były przymrozki, później ciągle padało, padało do dzisiaj. No i efekt to właśnie takie, takie wilgotne bagniaki wszędzie widać. Yy, nie będzie już grzybów. Mówię to z, z pełną świadomością. Musiałby jakiś nastąpić cud, który nie wystąpi. Musiałoby przygrzać do dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni w dzień i przynajmniej dwanaście piętnaście w nocy. I wtedy może by coś było. A tak to lipa. Podniosłem właśnie maślaczka, widzę kolejnego. O, i coś tu jeszcze wystąpiło na drodze. Co to będzie kozak babka? O, kozaki w miarę się nie boją. Więc tu przy was akurat mi się udało znaleźć i tam wcześniej jeszcze maślaka widziałem. Także na widoku jeszcze dwa grzybki, ale o borowikach zapomnijcie. Nie wiem, czy dzisiaj chociaż jednego znajdę w takie zimno. Wracając do samochodu, myślałem, że kolejny maślaczek, a tutaj drogowy podgrzybeczek się ukazał. Nawet taki ładny. W tym roku, w tym roku podgrzybków naprawdę jak na lekarstwo. Na Krępnicy nie byłem. Zawsze tam tłumy, więc chodzę tu po swoich dziurach, ale ogólnie bardzo mało podgrzybków. No i tu ciekawostka. Nie zbierałem w tym roku sitarzy, maślaków, ale w tym stanie, czyli takie drobniutkie, całe te gniazdo tutaj wezmę. Jest tego dosyć sporo i nie są przerośnięte przede wszystkim.
No, wyzbierałem, wyzbierałem yy, sitarze te drobniutkie i troszeczkę dalej znowu się pokazał maślak zwyczajny. Tutaj widać, że ktoś to kopnął, ale te są świeżutkie. Jeszcze z drugiej strony widzę. Także zaraz to wszystko tutaj wykoszę i tam na przodzie widzę jakieś grzyby. O, i tu jeszcze maślaczki. Także to wszystko biorę. No, w drodze do samochodu jeszcze chwilę. Zobaczcie. Tu jakiś blaszkowy. A tutaj mamy, przypomniała mi się ta nazwa, miodówka. Ok, bo jest jeszcze siniaczek, który sinieje, ale to chyba on też jest. Już się robi, już się robi niebieski. Dobra, ale często miodówka na nią też mówią. Troszkę cieplej. I na środku drogi wystąpiły mi tutaj dwa kozaczki. Jednego już ślimak całkowicie załatwił, ale ten mniejszy chyba, chyba będzie dobry. Tak, zaraz tutaj coś okroję. Korzonki zakopię. Tam kopa śmieci, ale nie to wam chciałem pokazywać. No tak sobie tutaj spojrzałem na ten dół, na te krzaki i zobaczcie, co tutaj wystąpiło. Normalnie. Zobaczcie. Jak z jakiegoś obrazka. No wiecie co? Wyglądają na podgrzybki. Dobra, biorę. No mówiłem, że nie znajdę borowika, no ale się pomyliłem. No zobaczcie, no. No tylko, tylko w takim stadium można znaleźć jeszcze borowiki. Także nie liczcie na borowiki. Zimno, zimno, schowały się.